Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej przed meczem z Puszczą Niepołomice. Z nami jest trener Radosław Sobolewski. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Startujemy z raportem medycznym. Alan Uryga jest w trakcie wypełniania zaleceń lekarza prowadzącego. Po świętach zobaczymy, jak wyglądają postępy. Piotr Starzyński jest po kontroli U S G i w trakcie rehabilitacji. Prawidłowo goi się jego mięsień czworogłowy przy stawie kolanowym, ale potrzeba czasu, aby wrócił na boisko. Konrad Gruszkowski, Patryk Plewka i Igor Sapała ćwiczą w siłowni i częściowo na boisku w ramach treningu biegowego. Kamil Broda miał atak kolki nerkowej, potrzebuje kilka dni, aby wrócić do treningów. I Vullnet Basha rozpoczyna zajęcia na boisku, będzie wdrażany w kolejny etap w kolejnym tygodniu. Zapraszamy do zadawania pytań. Mamy Bartka Karcza z pytaniem.
Dzień dobry, panie trenerze. Puszcza to specyficzny styl gry w, w pierwszej lidze, skuteczny, ale, ale specyficzny. Czy w jakiś sposób specjalny będziecie się pod nią przygotowywać, żeby no nie dać, nie przyjąć jej warunków gry, bo, bo, bo przeważnie tak jest, że kto przyjmuje warunki gry Puszczy, to źle na tym wychodzi, a ci, którzy próbują jednak, no potrafią jednak za, za, zaprezentować swoje, to, to wychodzą na tym trochę lepiej w meczach z, tym, z tą drużyną.
Bezapelacyjnie idziemy tą drogą, że chcemy robić swoje i trzymać się gdzieś tam swojej filozofii i swoim przekonaniom, jeżeli chodzi o futbol, i w ten sposób chcemy się zaprezentować w tym meczu. No chyba naprawdę było mm, niedobrze, jeżeli bym chciał przez tydzień czasu nauczyć swój zespół takiego stylu, w jakim prezentuje się zespół Puszczy, więc nie, my będziemy robili swoje bez względu na to, jakie będzie boisko, bez względu na to, jaka będzie pogoda. My po prostu musimy zrobić swoją robotę. Już też udowadnialiśmy, że przy różnych okolicznościach, właśnie przy różnych, w różnej pogodzie, przy różnym boisku radzimy sobie dobrze w tym momencie i też chcemy swoją gdzieś tam tą dyspozycję potwierdzić w tym meczu.
Skoro wspomniał Pan o boisku, no jaki będzie jego stan, zobaczymy w sobotę, natomiast y, już dzisiaj wiemy, że ono jest węższe niż y, pozostałe boiska w pierwszej lidze. Czy wy w jakiś sposób, biorąc pod uwagę no, te atuty, którymi zaskakiwaliście rywali w, w kilku poprzednich meczach, czyli gra skrzydłami, czy wy w jakiś sposób przygotowywaliście się na to, że przyjdzie grać na nieco węższym placu gry niż y, do tej pory?
No właśnie boisko jest węższe, tylko gdzieś tam szukaliśmy tych wymiarów na oficjalnej stronie, no gdzieś tam tego nie mogliśmy znaleźć tak naprawdę, jak, jak, jak szerokie jest to boisko i e, nie wiem, tak już pół żartem, no może zlecę jednemu z trenerów, żeby gdzieś przed meczem zmierzył, zmierzy, zmierzył tą szerokość. No natomiast bezapelacyjnie, no, jeżeli chodzi o stały fragment gry, no to te wąskie boisko ułatwia grę, bo już groźne stają się bardzo mocno wrzuty z autu. Mm, wiadomo, uczulamy zespół, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt i, i, i przedstawialiśmy to, jak wygląda boisko, jak, e, jakie gdzieś tam okolice są wymiarów tego boiska właśnie. No natomiast no, nam nic innego nie, nie pozostaje, no, nie wierzymy w jakieś tam plotki o, o, o stanie boiska i to, że tam chyba były takie głosy, że codziennie teraz odbywają się tam, tam, tam treningi. Nas to nie interesuje, nas to nie dotyczy, my po prostu skupiamy się na swojej pracy.
Chciałem zapytać jeszcze o pana słowa z konferencji po meczu z Chrobrym, bo, bo padło tam stwierdzenie, że zamknęliście pewien etap, rozpoczyna się następny. Czy wy w jakiś sposób specjalny przygotowywaliście na to, że teraz właśnie te dziewięć finałów, w tym pięć z bezpośrednimi konkurentami, żeby... Czy coś się zmieniło pod tym względem? O, o, o to chciałem zapytać.
Nie, nie, to standardowo przygotujemy się do meczu z pełnym szacunkiem do rywala, z pełnym szacunkiem do swojej pracy. Tu się w tym, w tym aspekcie nic nie zmieniło.
Piotr Jawor.
Chciałem zapytać, czy oglądał pan wczoraj występ prezesa Jarosława Królewskiego?
Nie.
W takim razie prezes Jarosław Królewski mówił, że wiąże przyszłość z pana osobą, widzi pana poniekąd, w Wiśle, no, może w całości w Wiśle Kraków, ale moje pytanie jest takie, czy jakie są pana plany związane z Wisłą Kraków?
Plan na przyszłość mam jeden, chciałbym wygrać z Puszczą Niepołomice.
Zapytam jeszcze o jedną rzecz związaną z wczorajszym wystąpieniem prezesa, mianowicie no nie da się uciec od tematu nowego inwestora w Wiśle Kraków. Według prezesa sprawa jest coraz bliżej rozstrzygnięcia. Czy pan w jakiś sposób rozmawia z piłkarzami, mówi panowie, jest szansa na Ekstraklasę, jest szansa na to, że, że będzie tej drużyny sponsor, że był ten sponsor, który was oglądał wasze mecze, że to wszystko idzie w dobrą stronę, wy też dajecie z siebie wszystko, czy jednak te rzeczy organizacyjne pan zostawia gdzieś zupełnie z boku?
Powiem tu absolutnie szczerze, nie rozmawiamy w szatni na temat ewentualnego inwestora.
Czekamy na pytania. Michał Knura.
Ja, trenerze, chciałem zapytać o Mikołaja Biegańskiego i o jego wypowiedź po ostatnim meczu, bo tak utkwiła mi ciekawie w pamięci, bo miał to dwie sytuacje, w których dobrze wybronił uderzenia Sebastiana Stebleckiego i on powiedział, że ja już się cieszyłem, tuż przy, że ta interwencja w ogóle jest. Pan czuje, że to jest taki zawodnik, który dobrze się czuje, jak może być w meczu pod, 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 pod prądem, bo to jest ciekawe, bo to są trudne sytuacje, raczej się unika, bo do tego doprowadzają też często błędy, że ten przeciwnik może wyjść sam na sam z bramkarzem. On mówi, cieszę się, lubię bardzo takie sytuacje. Jak też z kariery, prawda? Pan ma, pan ma doświadczenie, są tacy zawodnicy, którzy, którzy żyją i to im też pomaga się, się w, w rozwoju, że, że do takich sytuacji dochodzi.
Powiem od siebie, ja bym wolał, żeby takich sytuacji nie było, to na pewno. Natomiast no, cieszy postawa Mikołaja i że te naprawdę bardzo ważne i trudne interwencje mu wyszły. Skoro w ten sposób się wypowiada, to znaczy, że to jest właśnie zawodnik z tego typu, że musi gdzieś cały czas być pod prądem, musi być cały czas skupiony. No i myślę, że, że takie interwencje na pewno go mocno motywują w czasie meczu i tak można powiedzieć takim podtrzymują na ogniu i to jest ważne. No natomiast no, też musi zdawać sobie sprawę, że nie zawsze, nie zawsze to będzie skuteczna interwencja, więc, więc ja raczej wrócę, wrócę do tej, tej, tej pierwszej myśli. No, wolałbym, żebyśmy nie dopuszczali do takich sytuacji.
To może teraz ja, jak już tam jesteśmy przy tym temacie, bo tak się złożyło, że w tym roku straciliście dwie bramki po bezpośrednich strzałach z rzutu wolnego i y, czy tutaj coś będziecie, jakieś wnioski wyciągać, bo tak trochę ten mur w Gdyni tutaj okazał się dziurawy.
Grzegorz Wojtowicz.
Wiadomo, no są strzały z wolnych, na które trudno znaleźć receptę, ale czy jakiś tam, nie wiem, mini problem w tym widzicie?
To znaczy, no, każdą bramkę analizujemy, każdy gdzieś tam aspekt naszej gry, jeżeli chodzi o taktykę, również analizujemy i to bez różnicy, czy nam wychodzi, czy, czy też nie wychodzi. W tym wypadku akurat straciliśmy dwie bramki właśnie po bezpośrednich strzałach i, i na pewno to przeanalizowaliśmy, rozmawialiśmy z zawodnikami, jak to gdzieś widzimy i, i każda bramka no, nie przychodzi, czy to strzelona, czy stracona, nie przychodzi bez echa. Rozmawiamy o tym tak, żeby po prostu zrobić wszystko maksymalnie dobrze, aby następnym razem nie stracić w ten sposób bramki.
Michał Knura.
To jeszcze zapytam tak organizacyjnie, bo macie bardzo bliski wyjazd. Niewiele bliższy, jakbyście grali <laughs> derby z jakąś krakowską drużyną. Z punktu widzenia zgrupowania przedmeczowego wszystko toczy się w, jakby w, takim, w takich samych odstępach czasowych, czy jest coś zmienione przed wyjazdem do Niepołomic?
Zazwyczaj podczas meczów rozgrywanych u siebie nie ma tak, takowych zgrupowań, natomiast tutaj, mimo że no jest mecz, mecz, mecz wyjazdowy, natomiast odległość, wiadomo, jest to niedaleko, ale żeby się optymalnie przygotować do tego spotkania, żeby być no maksymalnie jak tylko możemy, jedziemy na zgrupowanie przed meczem i tam będziemy się przygotować bezpośrednio już do, do spotkania.
Piotr Jawor.
E, Czy pan lubi klimat takich małomiasteczkowych meczów? Absolutnie nic nie ujmując Puszczy Niepołomice, bo to jest wielki wyczyn być dziesięć dwanaście tysięcy ludzi i pierwszą ligę u siebie, no ale wiadomo, takie mecze są specyficzne, no bo to jest, ma mniejszy stadion, kibice bardzo oddani, ludzie, którzy mówią, że to jest dla nich mecz stulecia, e, piłkarze, którzy mobilizują się dwa razy bardziej na rywala, który ma trzynaście mistrzostw Polski. Czy pan lubi tego typu klimat, albo w jakiś specjalny sposób pan uczula swoich piłkarzy na takie mecze, czy to po prostu ma być mecz jak każdy inny?
No to parę kwestii, jeżeli chodzi o, o moje gdzieś tam indywidualne odczucia. Ja, ja uwielbiałem, ja bardzo lubiłem. Też spędziłem dwa lata, fantastyczne dwa lata w takim miejscu, chociażby w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie przyjeżdżały takie marki jak Hertha Berlin, Manchester City, Bordeaux. I, i, i fantastycznie się czułem w takim miejscu. Naprawdę tak przy takiej rodzinnej atmosferze, no tak można powiedzieć, że wszyscy wszystkich znali, a w niedzielę no prawie wszyscy widzieliśmy się w kościele, tak, na, na mszy. E, Więc ja, jeżeli chodzi o mnie, to, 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 to fantastyczne takie mam wspomnienia, jeżeli chodzi o takie miejsca. No natomiast dziś <clears throat> piłkarzom, którzy gdzieś są <clears throat> piłkarzom gdzieś są przyzwyczajeni do, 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 do licznej, licznej publiczności, no gdzieś, gdzieś no staramy się uczulać, staramy się pokazywać, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Chociaż w tym, już w tym przypadku no było to, nacisk na to był o wiele mniejszy, bo już jeden mecz mamy nie tak dawno tak naprawdę za sobą na tym stadionie. Graliśmy z Sandecją, więc myślę, że większość chłopców absolutnie zdaje sobie sprawę, co nas czeka.
Są jeszcze pytania do trenera? Nie ma. W takim razie dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy, wesołych świąt.
Spokojnych.